Maszerujemy tam mną. Już. Zasuwaj. Hugo, zostaw mnie. <laughs> Co ty, Hugo, ty też byś chciał powiedzieć, tak.
<laughs>
Już nie, skąd ma potki?
Wziął chyba z dupy.
No właśnie. Idziemy. Idziemy. Dobra, teraz tak. Z kilofa musisz pokonać dinozaury. No to powodzenia. Z kilofa dinozaury.
Już zabiłem!
No nie, powodzenia.
Zabiłem!
A. Dobra, to ty jesteś szybki, to było za łatwe, to trudniejsze ci dam, nie bój się.
<laughs>
<laughs> Z kilofa zabij.
I poszukaj dzików na przykład.
Nie, nie, nie. Albo wilki?
No to poszukaj ich Powik na mapie,
Czekaj,
A mogę z
masz ich.
jedz.
łuku kogoś zabić?
Dobra, wsiadaj do nas, bo ty jesteś gruba.
Typa jakiego. Nie mogę. Jest bug.
Wsiadaj, nie marudź. Kurde, teraz nie mogę do was przeklinać, więc panowie będę grzeczniejszy. Ale nie bójcie się, będą gorsze wyzwania.
Dlaczego oni nie robią?
Zamknij mordę, bo ty wziąłeś łuk.
<laughs> Kto, jak to się mówi, kto trzyma gniazdo, ten będzie napierdalany.
Dobra, to teraz tak. Toperz, ty... Toperz, przejmij taktykę. Albo nie.
Pani sobie mogę coś włowić?
Nie. Dobra, to teraz tak.
A co?
Toperz, ty pod mostem, jak twój stary leży. Tutaj zostajesz i tutaj gierkę wygrywasz. Nie możesz wyjść za most. Tutaj ty jesteś jakby wampir, że nie możesz wyjść na słońce.
A nie może też na wodzie?
Nie, nie może wyjść na słońce. I nie może na wodę, bo wtedy go przekieruję. Jak wejdziesz na słońce, to od razu wywalam cię.
No, szkoda.
Nie możesz.
Typek tu jest.
Nie możesz na słońce.
Tu jest.
Dobra, poradzi sobie, będziemy go oglądać.
Ale on strzela.
No i dobrze.
Ale bez rozkazu. Ej, bo ja zginę.
Dobra, idziemy. <laughs> To już da radę. Da radę.
O, dostałem.
Dobra, macie jakieś bronie?
No nie.
To weźcie, zlutujcie sobie, zlutujcie ten domek. Zlutujcie ten domek sobie. Macie potki, wypijcie, podzielcie się. A i macie rybę, jak chcecie.
Czego nie przeżył?
Nie no, debil jebany to jest.
Tomek, daj mi poty.
Dałem ci.
Daj mi jedną potę.
Podjechał mnie jakiś. Ale dużo mu zadałem z łuku.
Dobra, panowie, podjeżdżamy.
Dużo mu zadałem strasznie z
Podjeżdżamy.
A ja potów nawet nie
łuku.
Ratujemy kartę.
mam.
Dużo mu zadałem z łuku.
W dupie mam to.
Bardzo mało ma. Bardzo mało ma.
Laser, laser. Leży. Co miał złotego?
Proszę, teraz daj im wyzwanie.
Łuk fioletowy.
Wyzwanie daj im.
Oh my god.
Żeby mnie uleczyli. Daj im wyzwanie, żeby mnie uleczyli.
Zamknij mordę. Zamknij mordę, ci to się. Jeden.
Leży! Kiton.
Dobrze.
Nie uspał z epickiego.
Nie uleczymy toperza, bo strefy nie ma. No nie ma. Nie chce nam się, jesteśmy leniami jakby. Dobra, to teraz tak, macie tutaj na dole lód, macie 10 sekund na zebranie lootu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Już nie możecie.
Ale dostał lupę ten zawodnik.
Mhm.
Leczy się na widoku, zaraz dostanie kolejną.
Mają impulsowy, mają.
Ja też mam impulsowy.
I
Żabę im tam rzuć.
Dam radę, panowie, do strefy, do strefy już, idziemy do strefy.
136 w głowę!
Pyk, pyk.
Zabił się.
Tutaj typek mnie podjeżdża, chroniać mnie. Leży. Ochraniać mnie.
Miałem pomoc, sklapsujcie go, sklapsujcie go.
Tutaj mam typa.
Szefowi pomóżcie.
Leży następny. Dawajcie, wygrywamy gierkę.
Musicie zrzucić ostatniego albo skillowo.
Rozkaz.
Już leci jeden.
Dobra, to teraz tak. Idziemy za mną. Serduszko budujemy. Serduszko, szybko, do mnie.
Ja nie potrafię serduszka budować. Jak to się robiło, tak?
To jest łatwe. O tak.
Tak.
No nie zdążę.
Kurwa, za pół nie mogę, bo to jest tylko nie chcę budować.
Dobra, spokojnie, pierwsza gierka, winek, oczywiście to też jest każdy wie kim.
Botem?
Gramy jeszcze jedną rundkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Jail.
Nie no.
Jak tam randka z Zuzią?
Kim?
No randka z Zuzią.
Nie znam żadnej takiej osoby.
Zuzia z N. Nawet na kanale tam jest pokazane, jak wy
Nie?
TZA.
się całujecie. Nieważne. Dobra, mamy kolejnego zjeba.
Nie wiem, o kim mówisz.
Mamy tutaj teraz czterech zjebów.
Nie pamiętam.
Nieważne. Dobra, to teraz tak, możemy zagrać. No nie, no dobra, teraz jest tak, piąty zjeb.
Następny zje.
Mamy już 5 zjebów. I w dzisiejszym materiale druga runda.
Top model.